Witamy bardzo, bardzo serdecznie pana rektora Włodzimierza Siwińskiego, bohatera dzisiejszego wieczoru, który podobnie jak kiedyś w tej sali, a niedawno pan rektor Andrzej Kajetan Wróblewski, staje się na najbliższe 2 godziny ponownie rektorem Uniwersytetu Warszawskiego, bo tak naprawdę będziemy mówili również o tym, co najbardziej pamięta o czasach, kiedy przez dwie kadencje pełnił tą jakże zaszczytną rolę.
Wszyscy rektorzy znakomicie wiedzą, bo dzisiaj, żeby wygrać, tak zresztą jak i zawsze, trzeba było prezentować pewną wizję uniwersytetu, w jakim kierunku powinien iść ten uniwersytet. Trzeba zawsze kłaść ogromny nacisk na tą część badań naukowych, które prowadzą do zupełnie nowych odkryć, czyli to, co się nazywa granice poznania. Uniwersytet w swojej misji powinien mieć, że to powinno przyczyniać się do rozwoju i gospodarki, i do rozwoju społecznego, kulturalnego kraju.